Ponieważ w tym roku nie było turnieju gier planszowych ze względu na pandemię, no to będzie taki turniej dla uczniów. Pamiętajcie, warto grać w gry planszowe, bo one rozwijają, uczą i naprawdę nie tylko logicznego myślenia, ale także strategicznego, no i po prostu życia. To pozdrawiamy serdecznie, Beata i Krzysztof Olszewscy.
I zobacz, jak to było.
Właśnie jutro znowu zabieramy się do pracy i jedziemy na turniej gier planszowych, na eliminację w jednej ze szkół, a później finał gier planszowych. A to jest relacja z jednej z podstawówek, gdzie gramy w gry planszowe i to jest turniej i tam przychodzą ci, co idą do finału. Tak, była przed chwilą pełna sala pierwszaczków. Uff, ale tu się napracowaliśmy. Naprawdę. To jest nauka poprzez zabawę. Nauka poprzez zabawę, czyli to, co twój mózg lubi najbardziej. Najszybciej, nieświadomie uczy się, wykorzystuje swój potencjał. Zobacz, jak wspaniale można się bawić, uczyć, zdobywać nowe umiejętności. I tak można wspaniale spędzać czas. Beata Olszewska, firma Bo Wiem.